Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Szanowni Państwo, niestety bardzo wiele wskazuje na to, że pan prezydent Putin realizuje swój wariant dla nas wszystkich najgorszy, wariant siłowego podziału Ukrainy, a dokładniej przejęcia Krymu i doprowadzenia do konfliktu, który może skończyć się niesłychanie tragicznie. W istocie, jeżeli by przyjrzeć się przebiegowi wydarzeń, można było się spodziewać, że taki będzie właśnie ich obrót. Było to już jasne wtedy, kiedy przedstawiciel Rosji, przedstawiciel prezydenta Putina odmówił podpisania porozumienia, z którego tak szczyci się bardzo pan minister Sikorski. Ta sprawa powinna być bardziej precyzyjnie zanalizowana, dlatego bo jesteśmy świadkami w mediach, a także w wypowiedziach wielu polityków jakiegoś nieprawdopodobnego gloryfikowania działania pana ministra Sikorskiego, któremu oczywiście w żadnym wypadku nie, nie chciałbym odmawiać różnorodnych zasług i, i przewag, ale w tym wypadku nie ma wątpliwości, że jeżeli chodzi o politykę wobec problemu ukraińskiego, podobnie zresztą jak wcześniej wobec problemu białoruskiego, to on nie tylko się nie podpisał sprawnością i roztropnością, ale przede wszystkim wydaje się, że po dzień dzisiejszy nie rozumie, na czym polegały jego błędy. Tymczasem w sprawie ukraińskiej najpierw zbyt długo czekał, a później podejmował decyzje, które były w istocie kontynuacją i bezwolnym powtarzaniem rozstrzygnięć, jakie podjęła dyplomacja i polityka niemiecka. A pan Sikorski był jedynie wypychany na zewnątrz, tak żeby na niego można było zrzucić całą odpowiedzialność za ewentualną klęskę całej tej polityki. I tak niestety jest tym razem. Im mocniej chwalony jest przez niemieckie i inne gazety, im częściej powtarza się, że porozumienie jest jego wielką zasługą, tym będzie bardziej oczywiste, że i katastrofa tego porozumienia i katastrofa tej polityki jest, wynika z jego odpowiedzialności i z jego błędów. Jak już mówiłem, wszystko było jasne w momencie, kiedy przedstawiciel prezydenta Putina podczas rozmów wielogodzinnych, dziesięciogodzinnych najpierw parafował porozumienie, które w istocie odbierało prezydentowi Janukowyczowi władzę, a następnie mimo parafowania odmówił jego podpisania. To wtedy właśnie zbladł pan prezydent Janukowicz i wtedy było już oczywiste, że będzie się on z Ukrainy ewakuował i było oczywiste, że przygotowywany jest wariant ten, który dzisiaj jest realizowany, czyli wariant siłowego podziału Ukrainy. Mówię o tym wszystkim nie, nie po to, żeby obarczyć odpowiedzialnością pana Sikorskiego, tylko po to, żeby zdawać sobie sprawę, że my z problemem ukraińskim będziemy musieli żyć i go rozwiązywać bez względu na błędy bądź inne działania rządu pana Donalda Tuska i pana Sikorskiego i bez względu na to, czy Gazeta Wyborcza chwali rozwiązania ukraińskie, czy gani, czy pan Sikorski jest podnoszony pod niebiosa, czy jest krytykowany, czy pan Donald Tusk opóźnieniem realizuje politykę, jaką zalecał, zalecało Prawo i Sprawiedliwość, czy też robi to inaczej. My będziemy jako naród, jako państwo polskie musieli stawić czoła wszystkiemu temu, co dzieje się z państwem ukraińskim i wszystkiemu temu, co zamierza i co realizuje obecnie władza Federacji Rosyjskiej. I to jest w tym, w tej całej sprawie najważniejsze. Cała krytyka, jaka często podskórnie drąży społeczeństwo polskie, które z jednej strony jest fascynowane zwycięstwem Majdanu, z drugiej strony obawia się konsekwencji destabilizacji sytuacji politycznej, no a oczywiście w tym wszystkim jeszcze tkwią stare, ale przecież niesłychanie istotne problemy związane z pamięcią ludobójstwa, jakie było dokonane na Wołyniu i innych terenach wschodniej Rzeczpospolitej. To wszystko razem kształtuje obecne stanowisko narodu i społeczeństwa polskiego i to wszystko razem musi być wzięte pod uwagę wtedy, kiedy myślimy o dalszej przyszłości naszej polityki. Ale ponad wszystko, ale ponad wszystko musimy sobie zdawać sprawę z tego, że Ukraina jest naszym sąsiadem, że państwo ukraińskie jako niepodległe państwo jest w fundamentalnym interesie narodu i państwa polskiego i że to, co się obecnie na wschodzie rozgrywa, zadecyduje o przyszłości całej Europy Środkowej, w tym także Polski na najbliższe dziesięciolecia. Z tego punktu widzenia musimy rozpocząć realizowanie polityki stabilnej, zdecydowanej i jednoznacznej. Ona musi być oparta na założeniu, iż Ukraina jest państwem niepodległym, integralnym i każda ingerencja w wewnętrzne sprawy Ukrainy ze strony Federacji Rosyjskiej jest dla nas zagrożeniem w najwyższym stopniu, które musimy w najwyższym stopniu być go, być mieć świadomość, że jest dla nas niedopuszczalne i musimy użyć wszystkich naszych sił politycznych, międzynarodowych, społecznych, by takie, do takiego obrotu sytuacji nie doszło i by takiemu obrotowi sytuacji się przeciwstawiać. Wbrew pozorom i wbrew formułowanym często opiniom ze strony wielu gazet tak zwanego głównego, czy może lepiej powiedzieć mętnego nurtu, stanowisko Polski ma olbrzymie znaczenie, ale nie wtedy, gdy basuje i powtarza błędne ruchy polityki niemieckiej, ale wtedy, kiedy oparte jest o własny interes narodowy i wtedy, kiedy realizuje polską politykę. A ta polityka, powtarzam, musi oznaczać przyjęcie za fundament niezależną, niepodległą, niepodległy byt państwa ukraińskiego. I nie ma się co fascynować doraźnymi opowieściami zagranicznej prasy. I nie ma się co fascynować peanami na rzecz poszczególnych polityków czy na rzecz poszczególnych posłów. Nie może prasa zagraniczna i nie mogą media kształtować polityki Polski. Polityka polska musi być oparta o polski interes narodowy. Ten zaś, powtarzam, bazuje na dążeniu do uniezależnienia i uzyskania pełnej niepodległości przez wszystkie państwa, które oddzielają Polskę od Rosji, poczynając od Morza Bałtyckiego, kończąc na Morzu Czarnym. To nie jest polityka jagiellońska, ale to jest niewątpliwie kontynuacja tej polityki, którą realizował pan prezydent Lech Kaczyński. I o tym musimy przez cały czas pamiętać. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.